Dajemy szansę powołania spółki. Tak, jest to 30 tysięcy, czy od 5 do 30 tysięcy powołujemy spółkę. Dobrze, nie. Okaże się na etapie decyzji środowiskowej, że nie ma takich możliwości, to znaczy przeprowadzenia odwiertów, dlatego że no, znajdzie się we wskazanych miejscach, gdzie właśnie Politechnika, Uniwersytet, WAT powiedzą, że chcą w tym miejscu wiercić, bo jest największe prawdopodobieństwo tam zlokalizowania tego odwiertu. To miejsce, Park Narodowy powie, że nie, niestety, ze względu na to, że jest to położone w naturze, tam wiercić nie można.
Panie burmistrzu.
I dlatego ja sądzę, że tutaj panu inżynierowi chodzi o to, żeby jak najszybciej dać odpowiedź. Słuchajcie, gdzie możemy zrobić, co możemy zrobić i w którym miejscu. Ja przyznam się szczerze, że jak patrzyłem na ten wykres, na przykład ja bym zlokalizował odwiert w miejscu naszej oczyszczalni na dole. Dlatego, że jest to nasz teren, jest to teren na dole, tam są to tereny pozanaturowe praktycznie, przeznaczone w planie zagospodarowania jako tereny przemysłowe. Nikomu daleko od zabudowy, od terenów zurbanizowanych, łatwe z dojazdem, jest wiele elementów i można pewne rzeczy zrobić. Natomiast my na dzień dzisiejszy, jasne, że chcielibyśmy mieć pełną wiedzę na temat geotermii, to się nie da. To jest nauka, to jest dziedzina nauki, którą, żeby rzeczywiście wiedzieć coś na temat wód termalnych, to ludzie studiują wiele, wiele, wiele lat i rzeczywiście, natomiast w życiu gospodarczym są potrzebne czasem szybkie decyzje, żeby rzeczywiście dać sobie szansę na zrealizowanie pewnych zadań. Proszę Państwa, ja mówię z całym przekonaniem, jeżeli hotel, który też był dyskusyjny, hotel Gołębiewski, jeżeli wybudowałaby wcześniej Szklarska Poręba, ja ciekaw jestem, co by mieszkańcy mówili na temat o burmistrzu, że nieudolny, nie potrafił namówić, nie potrafił zrobić. A mówię, etap badawczy jest zawsze etapem badawczym i uważam, że dać szansę sobie powinniśmy. My zawsze możemy powiedzieć Politechnice czy WAT-owi nie, nie idziemy tą drogą, bo będzie nas to kosztowało. Ale spróbować? Uważam, że powinniśmy i rzeczywiście spróbować wykorzystać potencjał i wiedzę tych uczelni, bo to jest skarb.
Panie burmistrzu, jeśli mogę na zakończenie prośba, przychylam się do wniosku kolegów, jednak przed podjęciem tej decyzji prosiłbym, żeby zaprosić osoby, które naprawdę mają wiedzę kompetentną, o której tu pan inżynier wspomniał, jednak posłuchać, bo takie informacje w ciągu tam takich emocjach to nic nie zmienią. A jeszcze na zakończenie pytanie. Panie burmistrzu, co było powodem, że pan tak bardzo nie zabiegał o budowę oczyszczalni dla mieszkańców ścieków, dla Karpacza, tylko pan tak o tu zabiega? Niech mi pan odpowie, też mieliśmy możliwości i też nie zrobiliście państwo nic.
Nie, nie, no Tesco było ważniejsze wtedy.
Dziękuję. No, to jest odpowiedź.
Przepraszam, mieliśmy po prostu czas na
Dziękuję.
Tesco, bo przecież Prosol nie był likwidowany.
zapytania, a teraz przechodzimy do uchwały.
Zapytania, dziękuję. Dziękuję.
Uchwała nr 513/14 Rady Miejskiej Karpacza w sprawie utworzenia spółki prawa handlowego. Wszyscy radni mieli możliwość zapoznania się z nią i były wątpliwości, były zapytania. Wszyscy obecni tutaj, którzy mogli udzielić odpowiedzi, na pewno odpowiedź taką udzielili, w związku z czym teraz proszę o moment zastanowienia i przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki w górę.
Widzę tutaj 5 osób, które są za.
Kto jest przeciw?
7 osób jest przeciw.
Kto się wstrzymał?
I jedna osoba się wstrzymała. 13 osób.
I jest mi niezmiernie przykro, proszę Państwa, uchwała nie została przyjęta. Myślę, że byłoby bardzo źle, gdybyśmy stracili tą szansę.
Bez komentarza. Jeszcze będzie nowa rada.
Ja chciałam bardzo